Dzień dobry, dzisiaj przygotowałam dla Państwa trzy ćwiczenia, które pomogą rozluźnić mięśnie. Zapraszam. Pierwsze ćwiczenie, które pomoże rozluźnić kręgosłup, to tradycyjne rolowanie. Ustawiamy się w wyprostowanej pozycji. Z wdechem podnosimy ręce do góry. Z wydechem, zaczynając od głowy, powoli schodzimy do ziemi. Staramy się wykonywać ruch powoli, nie śpiesząc się, dochodząc do maksymalnego zakresu, jaki mamy. Przytrzymujemy pozycję. Bierzemy wdech i wydech możemy delikatnie pogłębić. Z kolejnym wdechem powoli wychodzimy do góry, zaczynając od najniższych partii kręgosłupa, tak aby na samym końcu wyprostować głowę. W drugim ćwiczeniu stajemy na szerokość bioder. Bierzemy wdech, unosimy ręce do góry. Łapiemy prawą ręką w okolicy lewego nadgarstka i z wydechem schodzimy do boku, w prawą stronę. Przytrzymujemy chwilkę pozycję. Wdech, wydech i z wdechem wracamy do góry. Przy kolejnym wdechu zmieniamy ustawienie rąk i z wydechem schodzimy w stronę przeciwną. Przytrzymujemy chwilkę i powoli wracamy. W trzecim ćwiczeniu ustawiamy się w ten sposób, aby prawa noga była lekko wyprostowana do przodu, lewą delikatnie uginamy. Ręce dajemy w okolicy bioder i teraz z wdechem powoli wykonujemy skłon. Wydech, wracamy w górę. Powtarzamy trzy razy. Wdech i wydech. Najważniejsze, aby przy ruchu dojść do takiej pozycji, żeby poczuć delikatne ciągnięcie w okolicy tylnej strony uda. I wracamy. Po trzech powtórzeniach zmieniamy ustawienie nóg i wykonujemy dokładnie to samo na stronę przeciwną. Pamiętaj, aby ćwiczenia wykonywać powoli i systematycznie. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu. Widzimy się w kolejnym odcinku.